Ok, jest 23 czerwca i godzina dokładnie 1:03. Tak więc koniec lenistwa, więc cześć, siemanko, witam was w kolejnym materiale na moim kanale i dzisiaj zajmiemy się karmieniem hodowli. Nakarmiłem kilka pajączków, odcinek wyszedł dosyć długi, ale mimo wszystko mam nadzieję, że wam się spodoba. A jeszcze przed samym startem chciałem was zaprosić na mojego Instagrama, gdzie często wlatują fotki spoza kadrów, takie jak ta, ta bądź ta. Tutaj macie mojego Instagrama, tak więc kto jest zainteresowany, to serdecznie zapraszam. A teraz już nie przedłużam i lecimy z odcinkiem. Okej, na sam początek zaczniemy od świeżo wyliniałego, prawdopodobnie samca Tliltocatl vagans. Dawniej była to Brachypelma, jest to oczywiście ptasznik dla początkujących. Zobaczymy, czy zaatakuje. Myślę, że jednak jest to pająk, który po wylince powinien zjeść. No i jak widzicie, mega szybko zaatakował. Jest to mega ciekawy ptasznik i o dziwo, dużo osób go nie poleca na początek, bo lubi kopać, bo niekiedy lubi się zakopać i po prostu nie wychodzić przez jakiś czas. Ale jak już wyjdzie, to jego kolory, ten jego jakby smolisty, czarny kolor, karapaks, a do tego czerwony odwłok robi naprawdę mega robotę. Niestety tutaj nie udało nam się go wywabić, przepraszam. Ale myślę, że i tak pająk naprawdę ciekawy, polecam. W razie czego tutaj wam wkleję zdjęcie i tak on właśnie wygląda. Zapraszam też na Instagrama i właśnie tam się znajduje więcej zdjęć. A teraz bez zbędnego przedłużenia lecimy z kolejnym pająkiem. Dobra, następnym pajączkiem będzie Theraphosa stirmi, czyli kolejny pająk, który jest naprawdę mega głodomorem. Też jest po wylince i jest to stadium L2, a jest to naprawdę olbrzymi pająk. Przypominam, że samica może dorastać do około 30 cm w rozstawie, gdzie to jest naprawdę ogromny wynik. Jest to jeden z największych ptaszników na świecie. Dam może troszkę bliżej i myślę, że no jak widzicie, jest to mega szybki pająk. Oczywiście jadem nie dysponuje silnym, tyle że po prostu jest na tyle ogromny, że po prostu wstrzykuje wyższą dawkę jadu niż inne pająki. Przepraszam Was od razu za hałasy, tylko mój królik troszkę hałasuje, troszkę buszuje, jest późna godzina, a niekiedy się po prostu odpala o tej porze. Tak więc już nie przedłużam, przepraszam Was za te głosy i lecimy z kolejnym pająkiem. Ok, tym razem ptasznik z Brazylii. Jest to podrośnięta samica, czyli Lasiodora parahybana. Ogromny pająk, który lubi sobie też pojeść. Mam nadzieję, że zje na wizji. Chociaż u niej jest tak, że ja często jej wrzucam jedzenie, ona tego nie je i po prostu po 2 dniach na przykład to znika. Tak więc spróbuję może przymknąć. Albo i nie, może zje. Kurczę, szczerze mówiąc, nie chcę jej gonić. A jest to pająk, który lubi sobie pochodzić, ale żeby zjeść na wizji, to jest u niej naprawdę ciężkie. Już chyba 3 razy próbowałem to nagrać i 3 razy mi się nie udało. Chociaż jak widzicie, <laughs> w końcu się udało. Magiczna godzina 1 w nocy. No i Lasiodora parahybana właśnie sobie wsuwa drewno jada.
Dobra, czyli nie przedłużamy i lecimy z kolejnym pająkiem. Następnym pająkiem jest młodziutka sztuka Acanthoscurria geniculata. No i jak widzicie, genikulaty są takie, że co rzucicie żarcie, zawsze zje. Jest to mega głodomor, lubi sobie pojeść. Jest to akurat malutka samiczka w stadium, nie mam pojęcia jakim naprawdę, ale ma tak około 3 DC. No i co? I zobaczymy jeszcze troszkę i ta pani wyrośnie naprawdę ogromna. Są to duże pająki, piękne, mają naprawdę ciekawe ubarwienie. No i przede wszystkim nadają się dla początkujących, chociaż niekiedy lubią się postawić. Ale już na tyle, bez zbędnego przedłużania, lecimy z kolejnym pająkiem. Dobra, tutaj mamy kolejnego pajączka, tym razem jest to bardzo silnie jadowity pająk z Afryki, czyli Pterinochilus lugardi. Jest to maluszek w stadium chyba L3. Ja go trafiłem w Mystery Boxie w stadium L1. Wyliniał już u mnie dwa razy, niedawno właśnie przechodził drugą wylinkę. No i zobaczymy, czy zaatakuje. Jest to dosyć aktywny pająk, fajnie pajęczynuje, robi sobie naprawdę fajne gniazda. I zobaczymy po prostu, czy zaatakuje. Póki co widzę, że właśnie mącznik gdzieś tam się podkopuje, a Pterinochilus sobie leży tutaj po lewej stronie. Chyba ma go gdzieś i po prostu znowu... Jeśli go po prostu zamknę za jakieś 3 minuty, zobaczę, że go sobie wsuwa. A widzę, że ma malutki odwłok, więc jestem pewny, że zje za chwilę. Ale wiele pająków nie chce jeść na wizji, no i nie będę ich do tego zmuszał, tak więc przechodzimy do kolejnego pająka. Dobra, kolejnym ptasznikiem będzie także silnie jadowity ptasznik, tylko tym razem pochodzący z Azji. Jest to Chilobrachys SP Electric Blue, czyli naprawdę piękny pająk, od góry zwykły szaraczek, za to pod spodem ma tak pięknie elektryczne kolory, że po prostu brak mi słów. Mam dwie sztuki i po prostu zawsze co karmię te pająki i co one wybiegają, już w tak małym stadium mega mi się podoba ich po prostu usposobienie. Sama ich budowa gniazda jest naprawdę ciekawa, bo jak widzicie, mają tutaj swoje jakby takie norki. No i robią sobie takie naprawdę ciekawe tunele, czy tam nawet korytarze pajęczynowe. Mają naprawdę ciekawy system gniazdowy i to jest o tyle spoko, że co otwieram to terrarium, znaczy terrarium, pudełko, to wiem, że ten pająk mi nie ucieknie, po prostu jest ciągle w swoim gnieździe i najbezpieczniej się czuje na swojej pajęczynie. Mimo to, że ma silny jad, jest agresywny, jest naprawdę mega szybki, no to nie czuję mega zagrożenia przy otwieraniu tego typu pająka, gdyż po prostu on się bezpiecznie czuje, ale tylko i wyłącznie na swojej pajęczynie. Jeśli mi wybiegnie gdzieś na biurko czy coś, no to wiem, że nie będzie z tym większego problemu. Jeśli chodzi o karmienie tych pająków, no to zawsze co im rzucałem, to wybiegały jak nienormalne i po prostu przy pierwszej lepszej okazji łapały wszystko, co się dało. Tylko właśnie dawno mi nie liniały. Nie ukrywam, że ja je mam od L1 chyba już jakieś 3 miesiące, może 4, nie jestem pewny, bo po prostu tego nie liczyłem.
Ale po prostu sam przyrost tych pająków, to jak one cieszą oko, nawet mimo to, że nie wiem, że nie chcą jeść i niekiedy po prostu wyjdą się wygrzać, to są po prostu pająki, które mega do mnie trafiły, mega mi się podobają i nie ukrywam, że są to jedne z moich najulubieńszych, no nie najulubieńszych, jedne z moich takich topek ptasznikowych, jeśli chodzi o moje dawne marzenia, które no powoli zacząłem spełniać, zacząłem sobie kupować te silnie jadowite pająki. No i właśnie jednym z nich był Chilobrachys SP Electric Blue. Jak widzicie, pająk raczej nie będzie jadł, bo niestety, jak już mówiłem, dawno nie liniały. Ta sztuka raczej nie zje. No szkoda, bo chciałem wam naprawdę je pokazać i to, jak one spektakularnie atakują. Ale jest to ciężkie, jeśli ten pająk nie liniał i do tego jeszcze ciężko jest to nagrać, bo to jest chyba moja trzecia próba. Chociaż tak widzę te nóżki, może się wyłoni jednak. Kurczę, mega chciałbym wam to pokazać, mimo to, że jeszcze te kolorki nie są jakoś widoczne, to po prostu sama budowa tego pająka, sama ta postura i jego jakby nastawienie, to jest po prostu coś pięknego i mega polecam tego pająka osobom z doświadczeniem, no bo jednak silny jad, szybki, agresywny, no i Azja to jednak mówi samo za siebie. Ale naprawdę jest to, myślę, że nie tylko moim zdaniem, ale zdaniem wielu hodowców naprawdę mega ciekawy pająk, jak i w obserwacji, tak i w ubarwieniu. No po prostu jest to niesamowity gatunek pająka. Zobaczymy, bo te nóżki powoli zaczynają się pojawiać, więc myślę, że teraz skończę was zanudzać i po prostu przyspieszymy lekko tempo. Dobra, Chilobrachys niestety nie chciał jeść, tak więc uznałem, że nie będę robił tego przyspieszonego tempa, bo po prostu to nie ma sensu, jeśli pająk i tak nie zje. No to uznałem, że nie będę tego nagrywał. Za to przejdziemy do także silnie jadowitego pająka, tylko z Afryki i jest to Harpactira pulchripes. Jest to akurat samiec, o którym był niedawno odcinek, dowiedziałem się, że jest to samiec i zobaczymy. Dałem mu tutaj i jak widzicie, piękny pająk. Jeśli chodzi o afrykańskie ptaszniki, jest to dla mnie jedna z topek, jeśli chodzi o wygląd. Jeśli chodzi o agresję, no to właśnie jest to jeden ze spokojniejszych ptaszników, jeśli chodzi o Afrykę. No wiadomo, jakieś murinusy, makulaty, są to ptaszniki, które po prostu nie dość, że są silnie jadowite, są cholernie agresywne, to są mega nieprzewidywalne. A ten ptasznik, jeśli chodzi o samą Afrykę i jednego z pierwszych takich ptaszników jadowitych, myślę, że nadawałby się dla wielu osób, ale już nie przedłużam, lecimy z kolejnym pająkiem.
Dobra, powtórka z rozrywki, czyli Tliltocatl vagans, tylko tym razem jest to mniejsza sztuka i wydaje mi się, że jest to samica. Tamten wydaje mi się, że jest to niestety samiec. A tutaj właśnie wydaje mi się, że będzie to samica. Też nie jestem w 100% pewny. Ptasznik myślę, że powinien zjeść, jednak niedawno liniała. Jest chyba po dwóch posiłkach. A jednak lubi sobie pojeść, więc mam nadzieję, że tym razem też mnie nie zawiedzie. Chociaż z tymi pająkami zawsze jest tak, że jeśli chcecie coś nagrać, no to tego nie nagracie. Nieważne jak pająk jest głodny, to i tak po prostu nie zje na wizji. Nie wiem, czy to chodzi o samo oświetlenie, czy co. Ale czuję to normalnie jak na złość. No i pająki właśnie, jak widzicie, na wizji często nie chcą jeść. Tak więc nie będę już zanudzał, myślę, że za chwilę skończę z tym jedzeniem. Ale to już pewnie poza kadrem, tak więc przechodzimy dalej. Dobra, kolejnym pajączkiem będzie Grammostola pulchra. No i jest to mały głodomorek. Piękny pająk, jak będzie dorosły, będzie naprawdę taki czarny, smolisty. Na polskie jest to ptasznik węglany. Tylko że jak widzicie, z węglem on jeszcze nie ma nic wspólnego, ale z czasem to ubarwienie będzie się zmieniać, tak więc nie przedłużam, lecimy dalej. Z kolei tutaj znajduje się malutki Hapalopus. Obecnie jest to chyba Hapalopus formosus, żeby was nie skłamać, bo kiedyś to był Hapalopus sp Columbia Gross, a później jego nazwa się zmieniła. Pięknie ubarwiony pająk, polecam dla początkujących. Dorasta do niewielkich rozmiarów. No i z reguły u mnie lubi sobie pojeść, tak więc <laughs> znowu się na nim nie zawiodłem. Teraz przechodzimy do kolejnego malutkiego pajączka, jakim jest Pterinopelma sazimai. I zobaczymy, czy pajączek będzie głodny, czy nie. Jeśli chodzi o tego pająka, no to właśnie rzadko je u mnie. Przynajmniej rzadko widzę, żeby jadł. Chociaż może zaatakuje. Ja akurat rzadko widziałem ataki tego pająka, chociaż teraz nie jadł przez parę dni i niedawno liniał, więc na szczęście wszystko się udało nagrać. Niestety jakość jest za słaba, gdyż po prostu jest późno, źle ustawiłem światło i nie wygląda to zbyt wspaniale, ale bez zbędnego przedłużania lecimy dalej. No te chilobrachysy to mnie dobijają, naprawdę, może 3 karmienia minęły, patrzę, a tutaj Chilo sobie właśnie wsuwa mącznika. No niestety chciałem to nagrać, naprawdę piękny pająk, już są takie lekko podrośnięte. Ale no co, nie chce mi się dać nagrać, to nie będę go zmuszał. Ale chciałem wam pokazać, że jednak ten pająk je. I co? I lecimy dalej. Kolejnym pajączkiem będzie Monocentropus balfouri. I zobaczymy, czy uda się go wywabić. Myślę, że powinien wyjść, aczkolwiek zawsze jak tak mówię, to pająki nie wychodzą, tak więc po prostu, jak to się mówi, okaże się w praniu. Zobaczymy, mogę jeszcze lekko przybliżyć.
Kurczę, no chciałbym, żeby wyszła. Mam nadzieję, że to wyjdzie z tego samica. Ale jak będzie, to zobaczymy. Póki co jakoś nie zapowiada się, żeby chciała zjeść. No dobra, trudno. Pewnie za chwilę będzie tak samo jadła jak właśnie oto ten osobnik, żeby wam też pokazać. Wszystkie pająki, jak nagrywam, nie będą chciały jeść i musiałbym naprawdę chyba pół godziny spędzać z aparatem. A tutaj wagansik, nie chcę jej otwierać, ale tutaj przez pudełko, jak widzicie, wsuwa sobie właśnie drewno jada. Tak więc to nie jest takie kolorowe nagrywanie, jak się wydaje. Ale spróbujemy jeszcze coś nagrać, a później będziemy przechodzić do mowy końcowej. Dobra, tym razem ptasznik także z Afryki, Heterochele villosella. Spróbujemy nagrać karmienie. Czy się uda, czy się nie uda. Zobaczymy. No, jak widzicie, ten pająk ma dziwne swoje zachowania. Ale no, co, nie mi to oceniać. Wiem, że i tak zje, bo ten odwłok jest dosyć mały. Ostatnio liniał mi ten pająk. Jest to samiczka, która już u mnie jest chyba z 2 lata. Wygrałem ją kiedyś w Mystery Boxie. No i po prostu jakoś tak dziwnie sobie je i chyba nigdy, ale to naprawdę nigdy nie zauważyłem, żeby wybiegła i zjadła sobie tak normalnie. Niekiedy właśnie podbiegała, kąsała i później zabierała ofiarę, a niekiedy robiła tak samo jak w tym momencie. Tak więc nie będę was tym zanudzał i przechodzimy do kolejnego zwierzaczka. Właśnie dlatego powiedziałem zwierzaczka, gdyż tym razem nie jest to pająk, tylko jest to skorpion po mojej samicy Heterometrusa petersi. Teraz to chyba Silneus. Nie jestem pewny, nie orientuję się na tyle. Spróbujemy go nakarmić. Skorpiony rzadko kiedy chcą jeść na wizji. No i zawsze był z tym problem u mnie, ale spróbuję mu dać może do rączki, może zje. Albo tutaj. O! No i bardzo ładnie udało się nagrać, no, tak jak widzicie, właśnie nakuwa kolcem. Kurczę, nie przygotowałem się na to, zawaliłem, naprawdę. Nie spodziewałem się, że w ogóle zaatakuje na wizji. Ale są to naprawdę mega ciekawe stworzonka, mega polecam na pierwszego takiego zwierzaka egzotycznego, gdyż po pierwsze nie wspinają się po powierzchniach płaskich, po drugie nie są zbyt szybkie, po trzecie ich jad to jest naprawdę chyba nawet słabszy niż użądlenie pszczoły. I po prostu są mega ciekawskie, mega paradują po terrarium i po prostu naprawdę mega mogę je polecić. I co? I chyba myślę, że to było na tyle. Kończymy tym przepięknym widokiem, jak ten maluszek właśnie nakłuwa. Mam jeszcze dwa takie maluszki, tylko nie ma sensu karmić trzech tych samych sztuk. Moja samica chromatusa także jakoś nie będzie chciała jeść i po prostu duża część pająków jest przed wylinką.
A druga część po prostu kompletnie nie chciała współpracować, tak więc dużej części też nie dodałem. Ale myślę, że odcinek mimo wszystko wam się spodoba, mam przynajmniej taką nadzieję. No i to było na tyle. Na razie, dzięki wszystkim za oglądanie, cześć, trzymajcie się!